Dzień dobry, dzisiaj jest niedziela. Jesteśmy w środkowej części Kalifornii, w miejscowości Fresno. Około pół miliona mieszkańców, więc całkiem duże miasto. I tutaj nic ciekawego w tym mieście jakiegoś specjalnego nie ma. Jedyne, co z tym miastem historycznie się wiąże, to tutaj właśnie powstała karta Visa. To się nazywało kiedyś jakoś inaczej, jakoś American Bank Card, czy Bank of America Card. Ale to właśnie w tym mieście ta karta powstała. W tej chwili Visa ma swoją siedzibę bodajże w San Francisco, przy Market Street 1, czyli tam, gdzie byliśmy parę dni temu i gdzie jeszcze wrócimy. A my w tej chwili idziemy na śniadanie, a potem jedziemy właściwie do Parku Narodowego. Na pierwszy ogień idzie Sequoia Park, a kolejnym parkiem, który chcemy zobaczyć, to jest Yosemite. A na razie mamy remonty, ale jakoś przejdziemy. No i my już w trasie, 94 stopnie Fahrenheita, więc bardzo przyjemnie. Okna zamknięte, klima chodzi na maksa. No i jedziemy oglądać parki narodowe. Czerwone światło na autostradzie, na środku pustyni. No szok. Szok i niedowierzanie.
Tak pośrodku niczego jest jezioro, nie?
Wow, widoki są niesamowite tam za oknem. Jedziemy wzdłuż takiego wielkiego, ogromnego jeziora, który jest też parkiem. I po prostu widoki zapierają dech w piersiach. Zamiast jechać przepisowo, tutaj, czyli 65 mil na godzinę, jadę około 40, po to, żeby to podziwiać. No, po prostu piękne, piękne jezioro wśród gór. Trochę jak morskie oko. Super. Jedziemy obecnie jedną z najpiękniejszych obecnie otwartych dróg, czyli 198, bo piękniejsza jest tylko jedynka, ale jedynka obecnie jest w remoncie. Dotarliśmy do miejscowości Trzy Rzeki, Three Rivers, więc jeżeli ktoś wie, co to było za jezioro przed chwilą, to może napisać w komentarzu. Tu pięknie, a tam na górze jest śnieg. Super. No i wjeżdżamy do parku i z 30 dolarków. Wow, widoki zapierają dech w piersi. Gdyby nie ten kamień tutaj. To co, robimy selfie? Czekaj. Jakieś ładne tło musi być. O. Pstryk. Gdyby ktoś miał wątpliwości, tutaj można spędzić naprawdę cały dzień. Piękna przyroda i ona. Zatrzymaliśmy się, żeby iść zobaczyć taki kamyczek. Google Maps stwierdziło, że to jest fajne miejsce.
Ponieważ to jest droga w parku, to nie ma żadnych barierek, tam po prostu się spada w dół. Czasami jest krawężnik w momencie, jak jest parking. Zaraz wam pokażę, jak wygląda parking. O, to jest parking, gdzie można się zatrzymać, zrobić sobie zdjęcia. I dotarliśmy do tapety z macOSa. Wow. My tu naprawdę jesteśmy. Nie nagrywałem tego z ekranu komputera. W Ameryce nawet w parkach stoi się w korku. A tak serio to akurat jest remont, jest ruch wahadłowy, więc mamy gdzieś tam w oddali czerwone światło i musimy poczekać na swoją kolej. Więc na razie jadą z naprzeciwka. A siedząc w samochodzie, zajadamy się beef jerky. Typowa amerykańska przekąska, taki kabanos, tylko w trochę innej formie. Bardzo dobre, mi smakuje. O, jakie drzewa! O! Są wielkie, nie? Żeby nie było. To nie są małe drzewka.
Mają szerokie pnie.
Robią wrażenie. Zatrzymaliśmy się na chwilę, bo drzewa tutaj są piękne, są ogromne. Obok to jadą samochody. Widać skalę. <laughs> Ludzie postanowili zrobić sobie tam zdjęcie. Dotarliśmy. Teraz czeka nas wycieczka piesza. Daleko jest do tego drzewa? Stąd musimy dojść tu. To jest wystarczająco dużo zwierząt, nie trzeba przynosić swoich domowych. No i my jesteśmy na ścieżce. Do zobaczenia koło drzewa Shermana. A na trasie skały i drzewa. Na niektóre drzewa już leżą, jak to za mną. Podróż w dół jest przyjemna, bo się schodzi. Co prawda spodziewałem się ścieżki, a nie asfaltu. No ale Amerykanie. Tam jest największe drzewo na świecie, jeśli chodzi o objętość. Drzewo generała Shermana. To jeszcze nie to drzewo. Ale tutaj drzewa są piękne. Idziemy taką ścieżką w dół. Tutaj kolejne wielkie drzewo. W tej dziurze bym się spokojnie zmieścił i jeszcze mógłbym ramiona rozłożyć. A temu drzewu ewidentnie coś się stało. Coś tu wystaje. Po czym poznać, że dotarliśmy do celu? Po turystach. To jest to drzewo. Jest ogromne. A to jest kolejka ludzi, którzy chcą sobie zrobić selfie. My jesteśmy z Polski, lubimy kolejki, więc stanęliśmy i czekamy, żeby zrobić sobie selfie przy tym wielkim drzewie.
Niby największe drzewo na świecie, a szerokości mojej głowy.
뒤에 제일 여기 누구랑 같이 왔어? 누구랑 같이 왔어?
Tutaj mamy przykład dwóch sekwoi, które stoją obok siebie. Obie płonęły, jedna się zregenerowała, a druga jeszcze nie. Tutaj spalonej sekwoi była ciekawa tabliczka, mianowicie informowała o tym, że sekwoje lubią ogień, w przeciwieństwie do innych drzew. Mianowicie wtedy w wysokiej temperaturze uwalniają nasiona, co powoduje, że się potrafią tutaj rozrastać na cały las. Więc dosyć ciekawe. Sekwoi wbrew pozorom w tym lesie jest całkiem sporo, a ile było pożarów, to nie wiem, ale część drzew rzeczywiście jest upalonych. Piękna trasa. Drzewa, las, cisza, spokój. I nawet radio satelitarne ma teraz zasięg. A u nas zbliża się już powoli godzina 17, więc my też powoli, że tak powiem, poszukamy wyjazdu z parku. Jeszcze trochę nam zostało. Ja myślę, że jeszcze z półtorej godziny w tym parku będziemy jechać, a potem trzeba będzie gdzieś na jakąś kolację wylądować. Więc dzisiaj nawet nie jedliśmy lunchu, mieliśmy tylko przekąskę, beef jerky i tyle. Więc nawet nie wiem, czy jeszcze coś ciekawego w tym filmie się pojawi, ale możecie zostać ze mną do samego końca. W środku parku znaleźliśmy jakąś wioskę, przynajmniej tak to się nazywa. I podobno tu jest restauracja. Więc mamy okazję coś zjeść. Jednak to jest restauracja. Wygląda całkiem przyjemnie. Chociaż ceny mam mniej przyjemne. Zjedliśmy tutaj przed chwilą bardzo dobrą obiado, kolację. Ja zjadłem burgera. Był świetny, naprawdę bardzo dobrze przygotowany. Neska zjadła zupę dnia. Taki krem warzywny. Też mega zadowolona. W sumie za obiad z napojami zapłaciliśmy 28 dolarów, więc naprawdę niedużo. Jakoś tak byliśmy na początku przerażeni kartą, bo w karcie jedno danie potrafiło kosztować 30 ponad dolarów. Ale jeżeli byście byli kiedyś w Sequoia Park i bylibyście głodni, to warto tutaj wpaść do tej wioski. Ona jest gdzieś tak w połowie drogi w środku parku, więc jedyny village jaki tu jest, więc na pewno traficie. Aha, i z Wuksahatchee i do Wuksahatchee, czyli do tej wioski, jeździ shuttle, czyli ten autobusik tutaj, który krąży po parku. Więc łatwo można się tutaj dostać, jeżeli ktoś nie ma samochodu. A my już wsiadamy do auta i jedziemy dalej.
Pół drogi jechać pod górkę, a teraz pół drogi z górki. Widać, że Amerykanie nie potrafią hamować silnikiem. Ten przed nami non-stop światła stopu. A wystarczy przecież skrzynię biegów przestawić na lewo, zredukować bieg o jeden w dół i schamuje silnikiem i się niczym człowiek nie przejmuje. Przed nami na motorze z tyłu jedzie świnka w okularach. Mała różowa świnka. Nie wiem, czy to widzicie. Wygląda to fajnie. <laughs> Mimo że jesteśmy w tej chwili w Kings Canyon National Park, to droga jest praktycznie taka sama. Jedyna różnica była taka, że był jeden taras widokowy z widokiem na kanion, ale przeskoczyliśmy go, było sporo samochodów, więc wracamy już powoli do domu. Musiałem się zatrzymać, po prostu musiałem. No, dojechaliśmy już do naszego pokoju. Po fajnej wycieczce, naprawdę ciekawe widoczki. Mam nadzieję, że Wam też się podobały. Widzieliśmy oczywiście trochę więcej niż Wy i bardzo Wam polecamy. Wstęp $30 od samochodu, co nie jest naprawdę dużo. Paliwa spaliliśmy za około $10, więc cała ta wycieczka kosztowała nas $40 plus obiad na miejscu. Więc naprawdę warto. Warto. Piękne widoki. No nie jest to Grand Canyon, ale zupełnie inne wrażenia, więc polecam. A jutro? Jutro wracamy do San Francisco i myślę, że też pokażemy coś ciekawego, bo zamierzamy jeszcze zaliczyć jeden park po drodze. Ale to jutro. Do zobaczenia, cześć!